Naszymi gośćmi przede wszystkim są studenci. Studenci Politechniki, Uniwersytetu i wszystkich innych uczelni, które powstały w Łodzi. I dla nich Klub Studencki Futurysta od lat ma specjalną promocję i studenci wchodzą za darmo. Natomiast osoby nie będące studentami w każdy dzień. Osoby nie będące studentami wnoszą opłatę. Studencki Klub Futurysta jako jeden z pierwszych w Łodzi z inspiracji władz uczelni, jak również Komendy Miejskiej Policji w Łodzi, włączony został do programu Bezpieczne Miasto. By sprostać oczekiwaniom, osiem lat temu została zatrudniona licencjonowana agencja ochrony oraz klub został zmonitorowany kamerami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Jak również elementem zwiększającym bezpieczeństwo było wprowadzenie identyfikacji osób nie będących studentami. Stąd karty członkowskie. Mamy dwóch czy trzech D J-ów, tak, którzy w pewnym sensie starają się odgadywać i nadążać dla, za ciągle zmieniającą się modą. E, trochę to dyktują rynki muzyczne, trochę na to wpływ mają odczucia naszych klientów. Ehm, trudno mówić o wąskiej specjalizacji futurysty. Futurysta jest z reguły i tak zawsze był postrzegany jako klub, który równie dobrze w środku imprezy może zagrać Małgośkę. E, I fantastycznie to wpleść w bawiących się naszych gości. Nie ma czegoś takiego jak wąska specjalizacja, wąski rodzaj muzyki. Ten klub przede wszystkim kojarzony jest Przede wszystkim kojarzony jest z piwem dobrej marki, z drinkami, rzadziej z czystym alkoholem, bo ani tu klimat do picia butelkami, ani też i cena nieadekwatna do możliwości kieszeni studentów, więc są to drinki i ewentualnie piwo. W roku wykonaliśmy remont klubu. Został ten klub zmieniony według wizji jednego z znanych łódzkich plastyków, architektów. Nadaliśmy mu, nazwijmy to, metaliczny charakter. Bardzo nam się podoba ta wizja i mamy już pierwsze sygnały, że był to bardzo właściwy i, i dobry kierunek. Natomiast Jeśli można określić klimat mianem miejsca, w którym się dobrze czuję, to to jest nasz cel. My staramy się dążyć do, do tego, aby w tym klubie było miło, sympatycznie, nie było agresji i nawet sytuacje, które zdarzać się muszą, bo jest to klub rozrywkowy, jest tutaj spożywany alkohol, a i klienci należą do klientów młodych, którzy w tym okresie mają dużo w sobie energii, to mimo wszystko jednym z naszych podstawowych celów i misji jest łagodna perswazja, spokojne tłumaczenie, no czasami wyproszenie z klubu.